Cześć! Jako weganie często słyszymy zarzuty pod adresem roślin, że dostarczają niepełnowartościowego białka. Niektórzy śmiałkowie nawet twierdzą, że białko roślinne jest jakieś wybrakowane, że brakuje mu pewnych egzogennych aminokwasów. Są to oczywiście komiczne twierdzenia, ponieważ 100% wszystkich aminokwasów egzogennych i w ogóle wszystkich aminokwasów na Ziemi jest wytwarzanych tylko i wyłącznie przez rośliny. Żadne zwierzę nie produkuje aminokwasów. Więc jeżeli jakieś zwierzę przechowuje aminokwasy w swoich mięśniach, to w każdym przypadku pierwotnym ich źródłem są rośliny. Po prostu zwierzę zjadło aminokwasy, a potem kolejne zwierzę zjadło to zwierzę i aminokwasy, które także pierwotnie pochodzą od roślin. Kilkukrotnie na tym i innych kanałach przedstawiałam profile aminokwasowe różnych źródeł białka, i zwierzęcych, i roślinnych. Porównywaliśmy je ze sobą i, co już wielokrotnie wykazałam, nie istnieją radykalne różnice jakościowe pomiędzy białkiem zwierzęcym i roślinnym. W każdym z przypadków jesteśmy w stanie dostarczyć nadmiaru białka, jednak te drobne przesunięcia w profilach aminokwasowych przemawiają na korzyść czy niekorzyść białek roślinnych. Jak sądzisz? Co podpowiada Ci intuicja oraz całokształt wiedzy zgromadzonej w swoim życiu? Bo właśnie zabawne jest to, że jako weganie stale jesteśmy atakowani o białko. Przykładowo znany youtuber Ketokocur wyśmiewał się z naszego białka, twierdząc, że musimy łączyć ze sobą kilka gatunków fasoli, co jest oczywiście nonsensem, zważywszy, że wszystkie strączki należą do grupy roślin o podobnym profilu aminokwasowym. I ogólnie wszystkim robi się wesoło, publiczność klaszcze w łapki, rechocze z tego, jak ciężko jest tym weganom dostarczyć białka. Ludzie mają do tego stopnia wyprane mózgi, że pod filmikiem na TikToku, w którym mój syn przyznaje się, że waży 90 kilo, ktoś z kpiną pisze, że chyba 90 funtów, a nie kilo. Czyli sugeruje, że waży jakieś 45 kilo. Polecam wczorajszego shorta z jego udziałem. Czy i ty szacujesz jego wagę na 45 kilo? No ale to przecież weganin, nie ma czym budować ciała.
I faktycznie, jeżeli prawdą jest to, co mówią, że w naszym białku brakuje choć jednego aminokwasu, nasze organizmy nie są w stanie zbudować z takiego białka dosłownie nic. Żeby organizm był w stanie spożytkować białko, musi zawierać ono absolutnie wszystkie aminokwasy. Nie może niczego brakować. Czyli rzekomo cierpimy na zanik mięśni, zanik skóry. W ogóle całe nasze ciała znikają. Tu po prostu wszystko znika. Nie ma innej opcji, jeżeli jest tak, jak mówią, że brakuje nam jakiegoś aminokwasu. I teraz pomyśl, co jeżeli to właśnie białko i jego profile aminokwasowe są najpotężniejszą zaletą roślin i przewagą nad mięsem? Czy w ogóle dopuszczasz taką możliwość, że być może lobby hodowlane, znając wyniki badań, celowo promuje propagandę straszenia białkiem roślinnym i niedoborami białka? Może to celowy zabieg, żeby pewne sprawy ludziom nawet przez myśl nie przeszły, były nie do pomyślenia, aby w tak ukształtowanych umysłach pewne myśli nigdy nie powstały. Pewne myśli, pewne pytania i pewne wątpliwości. Bo prawda jest taka, że mamy coraz więcej badań i dowodów naukowych wskazujących na ogromną przewagę białek roślinnych nad zwierzęcymi źródłami białka. Podczas gdy wiele ludzi twierdzi, że spożywa mięso, bo białko, okazuje się, że wcale nie trzeba nawet szukać toksyn, patogenów czy antybiotyków w mięsie, aby wykazać jego szkodliwość, rakotwórczość. Już samo białko zwierzęce jest wystarczającym powodem, aby unikać tej grupy produktów. Na pewno spotkałaś się z hasłami takimi jak zagłodzenie raka, korzystny wpływ głodówek czy wydłużanie życia za pomocą głodówek. Ale czy naprawdę chodzi o pozbawianie się wszystkich, tak zupełnie wszystkich składników odżywczych, czy chodzi o bardzo konkretne substancje, których należy unikać, których jeżeli zabraknie, to wycofamy wiele chorób? Głodówki inicjują oczywiście szereg procesów, nie chcę sprawy przesadnie upraszczać, ale tak, wiele korzyści płynących z głodówek nie wynika z deficytu kalorycznego, ketozy czy autofagii, tylko z niedostarczenia pewnych aminokwasów, zwłaszcza jednego, którego w mięsie jest zwyczajnie za dużo. Za dużo. To skraca życie, to inicjuje raka, powoduje przerzuty raka na inne tkanki. Więc wystarczy zwykła zamiana białek zwierzęcych na białka roślinne, aby już odwrócić bieg wielu fatalnych procesów toczących się w naszym organizmie.
Wystarczy zwykła zamiana białek zwierzęcych na roślinne, aby zyskać już połowę korzyści płynących z totalnych głodówek czy chemioterapii w przypadku leczenia raka. Więcej szczegółów na ten temat i badania przedstawię na kanale Weganika, gdzie właśnie rozpoczęłam publikację filmów o tematyce zdrowotnej, dietetycznej i o którego to kanału wsparcie, subskrypcję bardzo Ciebie proszę. Zwłaszcza jeżeli interesuje Cię tematyka zdrowia, czy też dietetyczna strona weganizmu. Na tamtym kanale ostatnio bardzo rzadko publikowałam cokolwiek, za co YouTube aktualnie mnie karze i nie poleca moich filmów. Ostatni film miał rekordowo niską ilość wyświetleń miniatur, więc naprawdę ilość wejść była, delikatnie mówiąc, zniechęcająca. Twoje wejścia, lajki, komentarze bardzo pomogą mi zreaktywować tamten kanał i będę Ci za to bardzo wdzięczna. A na tym kanale i tak jest aż za dużo tematów, więc choć ten jeden duży i ważny blok tematyczny chcę oddzielić. Z góry dziękuję za wsparcie i odwzajemnię się, mam nadzieję, że cennymi informacjami. Dziękuję i pozdrawiam.